Wyjedź ze mną do Japonii na wiosnę przyszłego roku na czwartą zagrajnikową wyprawę. Ja będę pilotem, grupa kameralna i odwiedzimy Tokio, Osakę i Kyoto, ale też Uji czy Chichibu i spędzimy noc w Ryokanie. Szczegóły w linku w opisie, a do wyboru macie też inne wyprawy z Waterydorii. Dzisiaj parę słów o WUCHANG Fallen Feathers, czyli tej produkcji, która według wielu miała być mesjaszem gamingu, jedną z najlepszych gier tego roku, a która niespodziewanie zaliczyła bardzo trudną premierę i na Steamie zebrała mnóstwo negatywnych ocen. Czy jest to gra, której jednak warto dać szansę, czy też rzeczywiście nie wypał, będę mówił w dzisiejszym filmie. Na początku zaznaczę jednak wyraźnie, że nie będzie to recenzja z prostego powodu. Jeszcze tej gry nie ukończyłem i myślę, że całkiem sporo mi zostało. Co oznacza, że nie poznałem jej w 100%, nie wiem o niej wszystkiego i na przykład nie wiem, czy gdzieś w połowie zupełnie się ona nie zmienia, na lepsze lub na gorsze. Czemu więc robię dla was te pierwsze wrażenia? Ano dlatego, że chciałbym o tej grze coś powiedzieć. Czuję, że zdecydowanie jest warta ona tego, żeby ją omówić, no ale niedługo jadę na wakacje, tak się składa i po prostu nie zdążę jej skończyć przed tym, więc właśnie na takie pierwsze wrażenia się zdecydowałem. Tak więc zaznaczę na początku, że na grę nie czekałem i tak naprawdę nie wiązałem z nią żadnych oczekiwań. Wiedziałem tylko, że tego typu kolejny chiński klon Soulsów ma się pojawić, ale przyznam szczerze, że nie jestem osobą, która szczególnie wyszukuje gier Souls-like'owych. Jestem fanem gier od From Software i staram się ogrywać je wszystkie, ale nie mam takiej potrzeby, żeby sięgać po podobne produkcje, po gry inspirowane właśnie grami Miyazakiego. Zdecydowałem się jednak sprawdzić Wuchanga głównie dlatego, jak kiepsko został on przyjęty na Steamie. Chciałem po prostu sprawdzić, jaka faktycznie w akcji jest optymalizacja, rzucić okiem może pół godzinki, przekonać się, wyjść i na zawsze o grze zapomnieć. Odpaliłem ją więc na Xboxie Series S i rzeczywiście na początku jest dosyć słabo. Nawet nie dlatego, że gra działa źle, chociaż faktycznie czasami zdarzają mi się małe przycinki i zauważyłem, że tym więcej jest takich drobnych przycinek, im dłużej się w tę grę gra, potem jak się wyłączy i włączy ponownie, to część tych przycinek znika. Nie jest to coś bardzo upierdliwego, nie jest tego dużo, no ale jednak ma to miejsce. Jednak bardziej uderzyło mnie na początku przy pierwszym kontakcie to, jak ta gra wygląda. Mianowicie, generalnie niby nie jest źle, niby model głównej bohaterki jest całkiem ładny, niby ładne są widoczki i otoczenie. Zdecydowanie widać, że nad grą pracowali utalentowani artyści, którzy chcieli nam przekazać jakąś bardzo fajną, wyrazistą wizję, ale jednocześnie, żeby upchnąć tę grę na Xboxie Series X, grę, która, no jak wiemy już ma kłopot z płynnym działaniem nawet na bardzo potężnych pecetach, musieli sięgnąć po bardzo drastyczne czasami środki. Więc już na samym początku gry witają nas obiekty rodem z serio PlayStation 2, bo tak są kanciaste, bo tak rozmyte są ich tekstury. I to wcale nie jest coś, co zdarza się rzadko, tych obiektów jest dużo i widać, że twórcy no starali się ciąć jak tylko mogli, żeby tylko ta gra mogła działać. Efektem tego jednak jest to, że no właśnie przez większość czasu jest płynnie i dobrze, co w grach tego rodzaju jest chyba najważniejsze. Plus, no właśnie, muszę dodać, że mimo tego, że wielokrotnie mamy takie właśnie obiekty, to dzięki postprocesom, dzięki wizji artystycznej, dzięki różnym efektom i dzięki temu, że jednak także sporo tych ważniejszych modeli, w tym jak na przykład główna bohaterka czy bossowie, wyglądają dobrze, gra sprawia dobre wrażenie. Nie wygląda brzydko, to nie jest gra brzydka, wręcz powiedziałbym, że bardzo ładna I ja osobiście uznaję, że żeby działało ona dobrze na takiej platformie jak Xbox Series S, no to takie właśnie ruchy związane z cięciem pewnych obiektów, upraszczaniem ich, mogą być czymś niezbędnym. Być może dało się to zrobić lepiej, być może dało się to zrobić bardziej dyskretnie, być może inny zespół zoptymalizowałby tę grę tak, że mniej byłoby to widać, ale jednak jestem zdania, że to, co poczynili Chińczycy, jest ok. Gra technicznie na Xboxie Series S sprawia wrażenie, powiedzmy, przeciętne, czyli nie jest ani wybitnie, ani źle. Uważam, że gry w takim stanie jak najbardziej mogą na te konsole wychodzić. Nie oznacza to, że chciałbym tutaj wybielać twórców, jeżeli chodzi o ich dokonania na PC-tach. Słyszałem o tym, że gra na PC działa bardzo słabo. Słyszałem o tym, że nawet na potężnych, drogich maszynach potrafi się ona przycinać, że spadki są zupełnie niczym nieuzasadnione i że no generalnie może wywołać to wściekłość. Zaznaczę jednak, na Xboxie Series S jest w porządku i da się grać. Jednak nie tylko dlatego, że technicznie jest ok, zostałem przy tej grze na dłużej, ale po prostu ku własnemu zdziwieniu zaczęła mnie ona niesamowicie wciągać. Po, przyznaję, dosyć niemrawym początku, kiedy jako osoba, która nie miała w planie nawet jej przechodzić, nie czekała na nią i odpaliła ją w Game Passie, więc w każdej chwili mogłem ją wyłączyć bez większego żalu, zaczęło się jednak robić fajniej. Dużo, dużo fajniej. Do tego stopnia, że teraz, kiedy nawet wam o tej grze mówię, mam ochotę przestać mówić i po prostu sobie ją odpalić i w nią grać. Tym, co przede wszystkim od samego początku zachwyca i co ewidentnie jest dobre, to klimat dawnych Chin. I chodzi tutaj właściwie o wszystko, o opowieści, o to, co mają nam do powiedzenia napotkane postacie, o otaczającą nas naturę, a także o architekturę. Różnego rodzaju smaczków jest tutaj multum i myślę, że trafią one nawet do osób, które kompletnie nie mają pojęcia o kulturze i historii Chin, a taką osobą jestem na przykład ja. A właśnie dzięki tej grze mam poczucie, że zaczynam się tym tematem interesować, bo czuję, że są takie rzeczy, które chciałbym zgłębić, czemu coś wygląda tak, a nie inaczej, jak dokładnie wyglądał okres historyczny, do którego ta gra nawiązuje. Jest to oczywiście gra fantasy, jest to mnóstwo nadnaturalnych elementów, ale jednak stara się ona umiejscowić to wszystko w jakimś rzeczywistym okresie historycznym i robi to na tyle dobrze, że rzeczywiście to zainteresowanie rozbudza. Więc to był ten pierwszy powód, dla którego jednak w tej grze zostałem, nie odbiłem się od niej. Kolejny natomiast było to, jak fajna jest tutaj walka. I znowu, na początku raczej wydaje się ona być kolejnym prostym klonem Soulsów, jakich wiele. Z czasem jednak okazuje się, że ma do zaoferowania mnóstwo nowości i dynamika starć tak naprawdę jest zupełnie inna niż to, co znamy z gier From Software. I powodów tego jest kilka, począwszy od tego, jak innego rodzaju oręż tutaj używamy. Bo do dyspozycji są nie tylko takie klasyki jak miecz jednoręczny czy długi miecz, ale także chociażby włócznia czy dwuręczny topór. I już samo to powoduje, że gra się tutaj troszkę inaczej, ale szybko okazuje się, że jest tutaj dużo więcej innych bajerów. Są całkiem fajnie pomyślane, długie i efektowne kombosy. Zupełnie inaczej wyglądają tutaj uniki, które są wręcz kluczową mechaniką. Bo to dzięki perfekcyjnym unikom dostajemy tutaj ładunki, które potem możemy wykorzystać w trakcie walki i to używanie ich w idealnym momencie może dać nam naprawdę dużą przewagę. Może znacznie ułatwić starcie, które początkowo zdaje się być nie do wygrania.
I magia, której możemy użyć dopiero po wykonaniu takiego uniku, i różne opcje dodatkowo zwiększające naszą mobilność. To wszystko składa się na walkę, mam poczucie, znacznie bardziej dynamiczną i efektowną niż w Soulsach. Niekoniecznie lepszą, bo szczerze mówiąc bardzo lubię ten właśnie trochę drewniany model walki z klasycznych Soulsów, ale inną i to jest fajne. Fajne jest także to, że design lokacji w tej grze jako żywo przypomina to, co znamy właśnie z tych najbardziej klasycznych pierwszych Soulsów. Są one otóż mocno liniowe, a w połączeniu z tym, że nasza bohaterka nie potrafi skakać, powodują, że faktycznie często musimy iść jakąś ścieżką i musimy być wyjątkowo czujni, gdyż pułapek czy czających się wszędzie wrogów nie da się po prostu łatwo ominąć. Powoduje to także, że po paru godzinach zabawy odkrywamy ze zdumieniem, jak poszczególne elementy sporych lokacji zaczynają się ze sobą naturalnie łączyć. Jak okazuje się po paru godzinach gry, że wracamy do początkowej lokacji drzwiami, które od początku widzieliśmy, ale były zamknięte. No totalnie czujemy się wtedy jak w Soulsach i to jest rewelacyjne. Tak jak to, jak dużo jest poukrywanych sekretów w każdej lokacji, jak dużo jest pułapek, jak dużo jest jakichś małych, bocznych, sekretnych przejść. To w połączeniu z wizualnym projektem tych lokacji, tym jak tchną one klimatem dawnych Chin, powoduje, że naprawdę fajnie się tutaj eksploruje. I rzecz jasna w toku tej eksploracji znajdujemy małe kapliczki, które pełnią tutaj rolę ognisk, więc jest to kolejna mechanika wzięta prosto z Soulsów, a także ginąc tracimy, powiedzmy, trzymane dusze. Ale tutaj nastąpiła pewna zmiana, ponieważ nasza bohaterka, kiedy nie jest ogarnięta szaleństwem, traci tylko część dusz i traci wszystkie dopiero wtedy, kiedy w chwili śmierci była całkowicie szalona. Oczywiście nadal możemy takie upuszczone dusze odzyskać, ale jeżeli wiąże się to z odzyskaniem dusz po śmierci w chwili maksymalnego szaleństwa, oznaczać to będzie, że w miejscu śmierci czekać będzie na nas potężny duch. I chociaż początkowo może to brzmieć jako być może zbytne udziwnienie, to tak naprawdę jest to całkiem sprytnie pomyślana mechanika. Przede wszystkim zmusza nas do tego, żeby zarządzać naszym poziomem szaleństwa, żeby unikać tych czynności, które zwiększają ten poziom, czyli na przykład zabijanie humanoidów, żeby starać się go obniżać poprzez zabijanie innych potworów albo na przykład ofiarę w kapliczce, ale też powoduje to, że czasami warto być szalonym, ponieważ ten klon, który czeka na nas w miejscu śmierci, walczy nie tylko z nami, ale także atakuje wszystkie pozostałe postacie. Czyli może na przykład ułatwić nam przejście przez jakiś wyjątkowo ciężki fragment. Czasami warto jest gdzieś zginąć po to, żeby otrzymać pomoc ducha, którego potem owszem i tak musimy zabić, ale przez jakiś moment jest naszym sojusznikiem. Tak jakby. Takich różnych małych rozwiązań jest w tej grze więcej. Na każdym kroku czuć, że twórcy starali się wsadzić jakiś swój pierwiastek do tej znanej, oklepanej niby formuły Souls-like'ów. I jestem przekonany, że na ten moment, po tych około 6 godzinach gry, jakie z nią spędziłem, udało się to twórcom wykonać. Bo jednocześnie jest to gra totalnie Souls-like'owa i są tu wszystkie te elementy, które w takiej grze powinny być, czyli właśnie ogniska, struktura lokacji, ale także pewne miejscówki, jak obligatoryjne lochy pełne toksycznych wyziewów. Jestem przekonany, że nie jest to żadne wielkie odkrycie, nie jest to żadne zbawienie gamingu, nie jest to żaden mesjasz świata gier. Jest to po prostu tylko i aż bardzo dobra gra inspirowana Souls-like'ami, która ma do zaoferowania zarówno to wszystko, co powinny mieć tego rodzaju gry, jak i sporo nowości. Nie wiem, czy gra utrzyma ten relatywnie wysoki poziom do końca, ale póki co jestem niesamowicie zafascynowany i wiem, że w każdej wolnej chwili będę starał się ją ukończyć, więc być może gdzieś tam kiedyś na kanale pojawi się recenzja, w której mam nadzieję, że potwierdzę tylko to, że jest to udana gra I nie będę musiał mówić, że jednak coś się z czasem zepsuło. Oczywiście dodam tylko na końcu, że to nie jest tak, że jest to idealna produkcja. Jest tu sporo różnych małych głupotek i wad, począwszy właśnie od tej spadającej czasem płynności nawet na Xboxie Series S, ale także zdarza się tutaj ginąć w głupi sposób, na przykład kiedy spadamy z małej kładki do strumyczka, który ma tam, nie wiem, kilkanaście centymetrów głębokości, a i tak giniemy. Zdarzyło mi się także gdzieś zaciąć, tak że nie było już odwrotu, no i nadal uważam, że początek tej gry jest może nieco za wolny i że można się od niego odbić, chociaż ja zachęcam was do tego, żebyście jednak dali tej grze szansę i przebrnęli dalej, bo potem robi się lepiej. W końcu mimo różnych małych zmian na wielu płaszczyznach, ostatecznie nie jest to gra, która faktycznie olśniewa nas nowością. To nie jest kolejny wielki krok dla gatunku, to nie jest kolejny wielki krok dla gier, to jest po prostu tylko i aż dobra gra. Ale jestem przekonany, że takie po prostu tylko i aż dobre gry także są potrzebne i niekoniecznie każda gra, jaką ogrywamy, musi być wielkim objawieniem. Ja w każdym razie bawię się póki co przy Wuchangu dobrze. No, to dajcie znać, co wy myślicie o tej grze. Czy ktoś z was gra, grał, być może już ukończył, czy podoba wam się, a może kompletnie się od niej odbiliście. Piszcie w komentarzach, a jeżeli podobał wam się ten film, jeżeli czujecie, że fajne są takie pierwsze wrażenia na temat gier i chcielibyście więcej, koniecznie zostawcie łapkę w górę, będę bardzo wdzięczny. No i cóż, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!